Wyjaśniamy trendy na 2025 rok.
pielęgnacyjne
Filter-free glow. Teraz stawiamy na naturalny blask skóry. Trend Filter-free glow to promienna cera bez filtrów i sztucznych upiększaczy. Tylko zdrowa, świadoma pielęgnacja. Sekret? Intensywne nawilżenie, wyrównanie kolorytu i stymulowanie produkcji kolagenu. Marzysz o skórze pełnej blasku i energii? Zobaczmy, które dermokosmetyki Ci to umożliwią. Zmęczona matowa cera? Ten lekki krem rozświetlający zapewni natychmiastowy efekt glow. Zawarty w nim niacynamid wyrówna koloryt, perłowe pigmenty dodadzą blasku, a kwas hialuronowy intensywnie nawilży. To idealny sposób na promienny wygląd każdego poranka. A jeśli chcesz działać kompleksowo, to serum łączy aż 5 form witaminy C, które rozjaśnią cerę, zredukują przebarwienia i wygładzą skórę. Dodatkowo będą stymulować produkcję kolagenu, dzięki czemu skóra stanie się bardziej jędrna i sprężysta. Naturalny glow to zdrowa i zadbana skóra.
Ten trend to coś więcej niż moda, to świadoma pielęgnacja. A ty, który produkt wybierasz?